Kochani, a teraz witam na horoskopie dla Skorpiona na ten najbliższy 2023 rok. Zobaczymy, co on Wam przyniesie. I sprawdzamy. I kochani, jeśli chodzi o skorpiony. Samotne skorpiony będą miały szansę kogoś w drodze przez internet poznać, ale też tutaj się pokazuje taka możliwość, jeśli chodzi o sprawy zawodowe czy finansowe bardziej. W relacjach poprawa, większa stabilizacja, ponieważ u Was poprawią się też finanse, tak? Więc nie będzie tutaj takich mocnych zawirowań. To bardzo dobrze o Was świadczy i o Waszej sytuacji. Niektóre skorpiony będą sobie przysięgać miłość, tak? Widać śluby, uroczystości rodzinne. Kochani, tylko karty pokazują jedną bardzo ważną rzecz, żebyście się przestali blokować, przestali bać, czyli odrzucacie wszystkie lęki, obawy, strach od siebie i tutaj naprawdę będzie wszystko dobrze u Was. Uważajcie również, żeby tutaj nie mieszała w sprawach prywatnych Wam jakaś młoda kobieta. I dla tych, które mają córki, jakieś zakłopotanie, rozczarowanie może Wam przynieść córeczka, tak? Czy córka, nastolatka, tak? Bo tutaj taka sytuacja również się pokazuje. W finansach pomoże Wam jakiś mężczyzna. I widać coraz lepsze finanse przy skorpionach. Będziecie się dorabiać. Będziecie te grosiki zbierać, ale naprawdę będą się nadarzać coraz to lepsze sytuacje i możliwości, dzięki którym te finanse nie będą u Was złe, a wręcz odwrotnie, będą coraz lepsze. Dla skorpionów, które będą szukać pracy, taka praca się pojawi z jakimiś drobnymi przeszkodami, ale będzie, macie tylko uwierzyć w siebie i na rozmowie pokazać się z dobrej strony, ale takimi, jakimi jesteście, i odrzucić nerwy i stres. Dobrze? Awanse również się pokazują, czy zmiana pracy, tak, na nowo. Szczególnie tutaj latem dużo fajniejsza energia przy skorpionach się pokazuje. Wyjazdy urlopowe. Tylko uważajcie na jakieś stresy. I tak naprawdę Te stresy nie są spowodowane odgórnymi sytuacjami, tylko waszymi lękami, strachem, obawami, żebyście się nie nakręcali, nie napędzali. I naprawdę tutaj u skorpionów są bardzo dobre karty na ten rok. Ale pamiętajcie, wiele zależy, tak jak mówię nieraz, od Was, tak? Od Waszego nastawienia, od tego, co macie w głowie. To, co jest w głowie, tak jest wokół Was. Jeśli chodzi o zdrowie, sprawy hormonalne, nie tylko u kobiet, ale też u panów. Układ pokarmowy, jelita, na to zwróćcie uwagę. Zwróćcie uwagę na jakieś osłabienie organizmu, tak? Czy przeziębienia, żebyście nie łapali częstych jakichś infekcji. Wzmocnijcie ten organizm, oczyśćcie go. Układ moczowy, nerki, pęcherz również się pokazuje, ale też jakieś nerwobóle, neuralgie, tak? Krążenie. Kochani i skorpionki, trzymam za Was kciuki, życzę cudownego 2023 roku. Buziaki.